Jesteśmy w Walewicach, trwa Hubertus. Proszę powiedzieć, zamierzacie rozwijać to wydarzenie, tak żeby stało się bardziej liczne, zaangażować większą grupę osób. Jak to ma wyglądać? Jaki jest pomysł?
Pomysł jest taki, żeby przede wszystkim promować Walewice, korzystać z tego waloru Walewic, bo jest to przeogromny potencjał i przy okazji takich imprez możemy ściągać coraz większą rzeszę ludzi, coraz większej rzeszy ludzi możemy pokazywać to bliskość Łodzi, Warszawy. To są rzeczy, które musimy wykorzystać. Do tego infrastruktura drogowa, która pozwala szybko być w Walewicach, służy temu, żeby te Walewice były otwarte, żeby o Walewicach wiedziano w całej Polsce i nie tylko. I taki jest cel naszych imprez, taki jest cel zawodów skokowych, zawodów w powożeniu i również też takich imprez, które promują dla zadania dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, no i żeby wspólnie się integrować i przede wszystkim pokazywać piękno Walewic, które jest niedocenione od kilkunastu lat.
Jakie grupy byście chcieli łączyć w czasie Hubertusa? Bo już pan powiedział, że trzy. Jakie?
Dzieci, młodzież i dorośli. To są grupy wiekowe, ale to są również grupy leśników, myśliwych, jeźdźców.
Czyli takie ogólne święto.
Tak jest, to całe rodziny mają się zjechać do Walewic i czuć się tu przez cały dzień dobrze.
Myśli pan, że może to się stać takim wydarzeniem bardzo popularnym, masowym wręcz, że tutaj będziecie w stanie zaproponować turystom, osobom z zewnątrz takie atrakcje?
Powiem tak, nie myślę, tylko jestem pewny. To jest rzecz, która sama się obroni.
Mhm.
Musimy tylko dołożyć trochę serca, czasu i zapraszać ludzi.
Mhm.
To obroni się samo. Naprawdę społeczeństwo potrzebuje oderwania się od tej rzeczywistości codziennej. Potrzebuje tego, żeby mogło się zintegrować, spotkać, usiąść, posiedzieć bez pośpiechu, bez jakichś takiej gonitwy. Gonitwa ma być tutaj na parkurze.
Mhm.
To ma być gonitwa za lisem. Dzieciaki przed chwilą znalazły już lisią kitę, ale to też w formie zabawy. Myślę, że nawet większe emocje były wśród rodziców niż wśród <laughs> dzieci, ale no tak to ma wyglądać.
Mhm.
Zobaczcie Państwo.
Ale w tym roku już widać, że są łani, są policjanci, prawda?
Tak, zapraszamy całe bardzo szerokie spektrum różnych organizacji, różnych grup wiekowych. Zależy nam, żeby naprawdę to było dla ludzi.
Mhm. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo i zapraszam do Walewic.